Witam wszystkich, ciąg dalszy naprawy silnika. Na ostatnim filmie było dokręcanie wału korbowodów. Już mam go obróconego. I dopiero po przykręceniu tłoków mogłem zamówić uszczelkę, dlatego że musiałem sprawdzić, ile wystają tłoki poza ten blok. Tam są trzy zakresy, trzy zakresy tych pomiarów i dobrać odpowiednią uszczelkę. Także uszczelka idzie, a my tymczasem idziemy z głowicą. Głowica, tak jak wcześniej na filmie widzieliście, że była no, do roboty, ale udało mi się kupić bardzo fajną głowicę, więc tylko tutaj powiedzmy ją przeczyścimy i sprawdziłem szczelność zaworków. No, sączyło się tam gdzieś, więc każdy weźmiemy i dotrzemy gniazda zaworowe, taką pastę. Wziąłem sobie głowicę i z ścisku stolarskiego dorobiłem taki, o widzicie, takie coś. Ja to gdzieś na YouTubie to widziałem właśnie, gościu tam miał bardzo fajne. I tutaj przystawiamy sygnał na, na jeden z zaworów, skręcamy z dołu i ładnie siedzi. Zdejmujemy sobie blokadę i wyciągamy. Bardzo łatwy, fajny sposób można zrobić. Dobra, jedziemy te zaworki z docieraniem. Dobra, tutaj pokażę raz przy jednym zaworze, jak wygląda docieranie. Tu mamy zawór już wyciągnięty, gniazdo ładnie wyczyszczone. Jak się to wyostrzy tylko. Wyczyszczone gniazdo ładnie. Tu zawór też ładnie wyczyszczony. Nakładamy pastę. Nałożoną mamy pastę, wkładamy do gniazda. Muszę tam celnąć do dziurki. Dobra. E I widziałem fajny patent, wężyk na to, wkrętarka i obroty, i fajnie się tutaj to gniazdo z tym zaworem dociera i, i od razu uszczelniając go. Więc zaraz zapnę. No i jedziemy. Mamy tam tą gumkę i jedziemy. O, wyszło. Dobra, to, to trzeba dwoma rękami jechać. No i tak razy szesnaście. Kolejny etap. Kompensator mas przykręcony, albo wałki balansujące, jak to różnie tam pisze. Przykręcone, uszczelka nowa nałożona i montujemy miskę lewą. Też już wyczyszczona, ładnie widać, czyściutka. Także przykręcimy miskę i dół chyba będziemy mieć gotowy. I miskę mamy ładnie założoną.
Poprzykręcana z odpowiednimi momentami. Teraz y, śruby już mam, do głowicy mi przyszły. Zamontujemy tą głowicę. Ale pierw sobie tu poczyścimy na nową pompę wody, bo tamta stara pompa no, jest tam. E, są delikatne luzy tutaj. E, przy tych kosztach to wolę ją wymienić i e, będzie spokój. Także dobra. E, czyścimy tutaj ładnie to miejsce na tą nową pompę. I montujemy. Dobra, mamy pompę wody i teraz głowica. To tak, kładziemy, mamy tutaj dwie tulejki. Kładziemy ładnie uszczelkę. Kładziemy głowicę. Jeszcze do łańcucha przywiążemy sobie kawałek druta, żeby go ładnie potem wyciągnąć tam przez głowicę. Dobra. Yy, teraz będziemy ją przykręcać. Dobra, kładziemy głowicę, ustawiamy, wyciągamy sobie łańcuszek. Dobra, mamy przygotowane. Dokręcimy te śruby jeszcze do oporu i będziemy przykręcać według tutaj tego schematu informacji, jakie są zawarte w książce B M W. Tu jak widzicie napisałem sobie kolejności, tak wizualnie, żeby było łatwiej. To co? Dokręcamy i bierzemy klucz geometryczny. Pierwszy etap gotowy, czyli dokręcone to jest osiemdziesiąt niutonometrów. Teraz w odwrotnej kolejności poluzować sto osiemdziesiąt stopni każdą śrubę. Tu mamy taki kąt i sto osiemdziesiąt musimy poluzować, więc jedziemy z tym koksem. Dobra, luzujemy osiemdziesiąt stopni. O, wiecie co? Dobra, ja to muszę zrobić dwoma rękami, bo trzymając telefon w jednym, drugą, to nie da rady, trzeba to dwoma rękami zrobić, bo to już jest naprawdę mocno. I ostatnia śruba, luzowanie sto osiemdziesiąt stopni. Jedziemy, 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 jedziemy do zera. No i ma dziewięćdziesiąt. Lepiej grzechotką, bo przynajmniej mogę sobie manewrować. Idziemy.
Dobra, przykręcony ostatni etap, piąty. Śruby przykręcone, możemy sobie tu skręcać. No powiem wam szczerze, że myślałem, że będzie gorzej, ale nawet, yy, bo czasami czuć właśnie tak miękkie to jest, że się urywa gwint. Ale myślałem, że będzie gorzej, ale było nawet dość yy, w miarę. Poszło fajnie. Dobra, głowicę mamy dokręconą, możemy tutaj dalej ją poskręcać, wałki. Yy, jedziemy z koksem dalej. I tak, kolejny czynność to tak, już mam wsadzone, jak widzicie, wałki rozrządu. Tu wcześniej wsadzałem takie kowadełka i na to wałki rozrządu idą. Ten wałek już mam przykręcony finalnie, również kluczem dynamometrycznym. W tej chwili podokręcam sobie do oporu te śruby i na koniec pójdzie to wałkiem, e, przepraszam, nie wałkiem, tfu, e, kluczem dynamometrycznym. Patrzę na wałki, mówię wałkiem. Hej. Dobra. I teraz przykręcamy to kluczem dynamometrycznym z siłą dziesięć niutonometrów. Dwa. Zrobię sobie tobie dwoma rękami, to jest lepiej, bo to tak, wiecie, trochę tak na boki goni. A teraz sobie musimy ustawić rozrząd. Tutaj jak wyostrzy ładnie te kreseczki, to musi być na równo ładnie. Tutaj jest taki przyrząd, co musi ładnie tu siąść w te, ale nie siedzi, więc musimy to przekręcić pierwsze. Przekręcimy. Tu, żeby to było tak bardziej równo. O, może będzie ok. O, idealnie. Idealnie. O, i patrzcie się, tam jest, tam jest, o, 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 o. Widzicie te kreski, te dwie kropki? Jest idealnie. To wsadzimy, żeby nam się nie ruszało. Super. I z koło zamachowe też blokujemy. Tutaj oryginalny przyrząd niestety mi tu nie wchodzi, wiem dlaczego. Tu blokujemy w tą. O, cyk. I nakładamy łańcuch na tutaj tą zabatkę przykręcamy. Gdzie to? Tu jest. Tą zabatkę przykręcamy i łańcuch nakładamy na to. Dobra, słuchajcie, mamy to. E, ładnie wszystko poprzykręcane. Rozrząd, jak wskazywałem, tutaj ładnie o, się, się zazębia. Tutaj pięknie też jest ładnie. Tu sobie porobiłem jeszcze wcześniej. Widzicie takie znaczki flamastrem, żeby idealnie równo było to koło zębate na łańcuch z tym kołem.
I teraz sobie obracamy silnikiem i idzie ładnie, pięknie, nic się nie spotyka. Ustawiony jest no super, bo inaczej by zawór spotkał się z blokiem, a sami widzieliście, że praktycznie yy, nie ma tam miejsca na to, aby cylinder, to nie cylinder, tylko zawór wystawał. Bo jakby milimetr wystawał, to pewnie by zaraz to byłoby słychać, albo by się nie przekręciło silnikiem. Dobra. Yy, to teraz, dobra, możemy tu przykręcić yy, ten kolektor wydechowy. Na to pójdzie chwilowo osłona, bo na osłona z taką obudową tu jest. Nie, z tej strony, z taką obudową, będzie to tam przeszkadzać, ale ją na starej uszczelce tam ładnie tylko wyczyszczę, przykręcę, żeby tutaj tam jakiś brud nie leciał, jak będziemy go transportować. Dobra, e, dobra, przygotuję tą obudowę teraz. A teraz przykręcamy kolektor, bo dlaczego? O, widzicie, jak to nasadzę, to będę miał trudniej tutaj do tego dojść. A tak to no spokojnie sobie kolektor wydechowy przykręcę i będzie mi to łatwiej potem wszystko poskręcać. Dobra, Dobra, przykręcę sobie kolektor i przykręcamy górę. Przykręcimy sobie teraz wakuum pompę. Tutaj. Dobra, e, tu mam przykręcone. Obrócimy sobie silnik, przykręcimy świece żarowe, te gniazda, gdzie, gdzie powinny siedzieć. Dobra, teraz dokręcimy kluczem dynamometrycznym. Dokręcenie świecy, świecy żarowej trzynaście newta. Newtonometrów, no, w skrócie newta. I mamy. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ten silnik wkładam do bagażnika. E, biorę go do bliskich znajomych, gdzie jest pozostała część auta i tam są możliwości, warunki, aby ten silnik włożyć do komory e, i tam będziemy go uzbrajać, montować i odpalać. To zobaczycie w dalszej części tego filmu.
A few moments later.
Dobra, stop! Nie no, nie wepchamy, nie wsiadaj, nie ma co. Dobra, stop, stop, stop.
Dobra.
No.
I hej, przejechała. No, dobra.
Przejedziemy na spokojnie. Teraz już nie ma tyle chorej na nogi. Spokojnie, jeszcze chwilę podjedziemy i Spokojnie jeszcze tu ogarniemy co ogarniemy.
No, bebechy spakowane, pudle, klucze, plastiki, to wszystko spakowane. I jutro można jechać, montować cały silnik, uzbrajać. Co masz? No. Co?
No ja zgasiłem, co za dźwięk był? No to nie chodziło dobrze chyba.
Mówisz o tym piskliwym takim, tak?
I to koło się kręci, działa.
No. No, wracamy już. Pierwsza jazda idzie bardzo ładnie, wszystko pięknie. Także wszystko zakończyło się pomyślnie. Dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam na kolejne.